Ptaki po zimie podobno utyły.
No utyły, bo tak postępujemy z tymi ptakami. Tam zimą, a szczególnie ostatnimi zimami te temperatury nam skaczą bardzo różnie, a żeby one się czuły komfortowo, to staramy się, żeby im jedzenia nie brakowało, bo one no, energię do ogrzania siebie czerpią z jedzenia. My to się ubieramy, tam mamy kaloryfery w domach, a one mają tylko jedzenie, także dostają z naddatkiem i teraz muszą trochę schudnąć.
I co robicie, żeby schudły?
No, większe baczenie na dietę i ograniczanie diety. Skromniej jeść dostają, już jakieś tam takie zajęcia ruchowe im wprowadzamy. Drobniutkie na razie, ale bo tak w sokolnictwie, czy w ogóle z ptakami drapieżnymi w edukacji przyrodniczej tak jest, że to trzeba małymi kroczkami, to się nie da tak od razu na hura.
Aha.
Ptaki latają lotem swobodnym, a my o tych ptakach opowiadamy, odpowiadamy na pytania, czasami się wdajemy w dyskusję, często się wdajemy w dyskusję, bo nie lubimy tak według scenariusza jechać.
Z ptakami się dyskutujecie?
Nie, z ludźmi, z ludźmi.
Bo ja mam wrażenie, że one coś do nas mówią teraz.
No, bo one mnie widzą, a mnie sobie kojarzą z jedzeniem i są takie ożywione.
A. Daj kanapkę, daj kanapkę.
No mniej więcej tak, tak. One rozpoznają doskonale ludzi, co konkretnie sylwetki, rysy, nie wiem co rozpoznają, ale kojarzą nas konkretnie.
Ile ptaków macie? Tak.
Wszystkich mamy no ponad 60 na obecność kamery.
Puchacz bengalski, płomykówka, kruk, myszołowiec towarzyski.
Towarzyski, towarzyski, tak, to
Towarzyski? A są nietowarzyskie? Takie...
znaczy nie, znaczy nie, to nie jest myszołów, to jest myszołowiec.
Myszołów samotnik i puchacz.
I puchacz, i jeszcze orzeł stepowy o imieniu Orlando.
Puchacz. Orzeł stepowy.
Tak.
Kamilu, odwróć się bardziej do kamery, bo zacząłeś z orłem gadać. Ponoć szejkowie arabscy kupują od was ptaki.
Od nas, od Polaków w tym kontekście, tak?
Tak.
Tak, tak.
Bo szejkowie przyjeżdżają do Janowa Podlaskiego na tę aukcję konia arabskiego.
Tak, tak.
U was jeszcze nie było szejku, tak.
Aukcji <laughs> szejków u nas nie, bo ten rynek wygląda zupełnie inaczej, bo szejkowie praktycznie z tego co ja wiem, to tylko z jednej europejskiej hodowli kupują sokoły bezpośrednio, a tak działa sieć pośredników, skomplikowane technikalia, nie chciałbym się rozwodzić.
Rozumiem. Czy ja mógłbym kupić takiego orła?
Teoretycznie tak. Nie sprzedalibyśmy ci.
Aha, dlaczego?
No bo się nie umiesz nimi zajmować.
Ponieważ orłem się trzeba umieć zajmować.
Trzeba się umieć zajmować.
To komu sprzedajecie?
No tym ludziom, którzy albo już się wdrożyli w sokolnictwo, albo co najmniej jakiś tam kurs zaliczyli, taki sensowny kurs, bo w ciągu 3-4 godzin jakiegoś kursu, czy nawet 10 godzin, to trudno jest się nauczyć zajmować ptakiem drapieżnym.
Tak.
No, zajmowanie się tymi ptakami drapieżnymi to jest tak jak w starym rzemiośle dobrym. Od nauczyciela się trzeba uczyć, czyli trzeba znaleźć kogoś, kto już te umiejętności posiadł i chodzić za nim, jak najmniej mu przeszkadzać, pomagać trochę w czym się da i powoli się uczyć. To trwa.
A ty ile lat się już uczysz?
Ojej, trudne pytanie. No ponad 20. Ponad 20.
Ale wszystkiego jeszcze nie wiesz.
A nikt nie wie wszystkiego. Mój nauczyciel, Darek, którego dzisiaj tu nie ma na razie, będzie później, no to się zajmuje tym dużo dłużej i też wszystkiego nie wie. To tak jest. W sokolnictwie ta więź z ptakiem jest bardzo subtelna. Zupełnie inna niż więź z psem, czy nawet z kotem. Te relacje są dla kogoś, kto się tym nie zajmuje, pozornie proste, ale żeby ten ptak funkcjonował w relacjach z nami, no to jest bardzo subtelne. Tego się trzeba nauczyć.